Witajcie w następnej Ale degustacji. E, tym razem piwo z browaru Wickwar. I jest to The Cheeky Elf. cztery przecinek jeden procent alkoholu. E, bursztynowe piwo. Czyli tak naprawdę bitter. Bottoms up. Proszę bardzo. Amber Ruby Ale. Może to być Amber Ale, to może być Red Ale, a może być też zwykły bitter. Wyglądają jak, jak widać na załączonym obrazku. Nic o tym piwie nie wiemy. Browar jest zamknięty, jest tylko nazwa. E, <clears throat> składniki: woda, słód jęczmienny, chmiele i drożdże. E, warzone w browarze Butcombe Brewery. E, no i pff, taka dosyć e, bezczelna troszeczkę etykieta. Mamy elfa, ale widzimy tylko jego tyłek. E, chyba niesie jakieś prezenty, ale <clears throat> no, widzimy jego gadki tylko. Dobrze, to tu jest kapsel, jest nieciekawy, czarny golas. Tyle. Piwo jest ciemnobursztynowe, klarowne. Mała piana, a, taka trochę beżowa, jasno-beżowa powiedzmy. <clears throat> Aromat hmm, niezbyt taki wybujały, ale jak na właśnie takie piwo jest w porządku. Trochę takiego przypalonego karmelu, troszkę takich suszonych owoców. Całkiem w porządku. Dobrze, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Niskie, powiedzmy, do średniego nasycenie. Fajna, jak na cztery i jedna dziesiąta procent. A, a, piwo jest fajna, fajne odczucie w ustach, jest, ciało jest w porządku. <clears throat> Jest to piwo dosyć wytrawne, z przypalanymi akcentami, właśnie taki przypalany karmel, trochę takich e, pieczonych e, i no, ziarnistych troszeczkę hmm, Smaków tutaj jest. Do tego dochodzi <clears throat> lekka e, goryczka, która też jest właśnie taka palona, e, lekko ziołowa, z takimi ziemistymi akcentami, czyli bardzo brytyjsko. E, są owocowe akcenty, są to takie bardziej suszone owoce, ale jak najbardziej się to wkomponowuje e, w charakter piwa, które jest takim no, dobrym biterem. Dobrym biterem. Um, no, czy to jest wspaniałe piwo? No niekoniecznie, jest po prostu w porządku. Jest se-, sesyjne, e, łatwo pijalne, odświeżające. E, czy jest to świąteczne piwo? Jak każde inne. E, nie musimy ciągle pić e, <clears throat> imperialnych porterów w święta. E, taki biterek nawet będzie lepszy na, na trawienie. E, jest lżejszy zdecydowanie, także czemu nie? Jest sesyjny, możemy sobie obejrzeć jakiś program w telewizji, czy, czy porozmawiać przy, przy, przy piwie. E, także czemu nie? W tym sensie może być świąteczny. Ale jakichś specjalnych świątecznych aromatów czy em, smaków to w nim nie ma. Także jest po prostu świąteczny, no bo jest taki czas, że możemy sobie na wszystko pozwolić. No i możemy sobie pozwolić na takiego biterka. Czemu nie? Em, no cóż, no, to chyba wszystko, co mogę powiedzieć o tym piwie, ponieważ nie za dużo o nim wiadomo. Browar jest zamknięty, istnieje tylko marka jako taka. Widzicie, jest ważone gdzie indziej. No, mają tylko swój sklep w tym momencie. Także używają marki, jakieś tam piwa warzą, ale to nawet nie jest <clears throat> marka nawet nie jest własnością browaru, nie można to powiedzieć, że to jest browar, e, em, który po prostu warzył kogoś innego. Nie. Marka należy do sieci pubów w tym momencie. E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Szczerze mówiąc, tak jak podoba mi się piwo, jest w porządku. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie. Cześć.